Hej, siemanko, z tej strony Natan.
Natan.
Dzisiaj pokażę Wam sekret, tajemnicze sekrety Brawl Stars. No mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc pokażę Wam pierwszy obrazek. Tutaj mamy jakąś bramę. Ciekawi mnie, dokąd prowadzi i czym jest to zielone coś. Teraz mamy sekretny tunel. Cie... No nie wiem, co jest w środku, ale to mnie ciekawi. Teraz mamy jakieś łódki. I no jest jakiś nietoperz i jakieś sanie w wodzie. Cie... Nie wiem, czemu tam są, ale okej. Teraz mamy jakieś stworzątka z, z drewna. Ciekawi mnie, że jak, czy jak jest noc, to one oży- są żywe. Teraz mamy jakąś chatkę. Czy tam ktoś walczy? Czy jest tam nasz El Primo i Bull? No nie wiem. Teraz mamy tutaj tunel z Emz. I jest tam spray Emz. Teraz mamy jaką? No teraz mamy drugą chatkę. No i nie wiem, czemu ona tam jest. Ale pewnie znowu tam jest jakiś zadymiarz. Teraz mamy naszego D J Franka. Czym robi jakąś imprezkę? Nie wiadomo. No i co? Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Pamiętajcie, abyście dali łapkę w górę i subskrypcję. No to co? Pa!